Komunikat numer siedemnaście. Dnia jedenastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku Wydziałowa Komisja Rekrutacyjna wy- przyjąć następujących kandydatów w kolejności alfabetycznej. Baka Maciej. Osoby powinny w terminie do trzech dni roboczych dokonać wpisu na studia. Nakazuje się zgolić brodę. Zabr- Wobec wyczerpania limitu miejsc poni- Nie śpię już piąty rok. Ostatnio przestałem też jeść. Nie żebym chciał. Po prostu nie mam pieniędzy. Wspomnienie o ostatnim prawdziwym człowieku, jakiego spotkałem, dodaje mi sił. Obraz, który został wyryty w kącikach niewinnie uśmiechniętych ust i na wewnętrznej stronie moich powiek. Ta myśl to słodko-gorzka pigułka, którą muszę przełykać dzień w dzień. Ale nie mogę się nią najeść. Jestem sam. Kiedy zdarłem podeszwę butów, a pięty zaczęły mi krwawić, pomyślałem, jestem pomidorem? Czy raczej stałem się hobbitem? Zapytaj mnie, jak mam na imię, a potem, jak ma na imię mój ojciec. Nie znam odpowiedzi na żadne z tych pytań, bo wokół mnie ciemność. Pochłania, zlewam się z nią. Jestem ciemny. Ale nie mogę pozostać w ciemności, bo pośród nocy można tylko dotykać wielkości. A w dzień? W dzień można ją wywijać na oczach wszystkich. Zatem czas się pokazać. Czas wyjść z ukrycia. Czas, aby wszyscy dowiedzieli się o tym, co ja wiem. Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Mały czy duży, chłopak czy dziewczyna. Jestem fuksem. Komunikat <laughs> jeszcze raz.